Witajcie w naszym filmiku. Tutaj wasz Leoś z kanału Świat Leosia. Dzisiaj powiem o papugach, one są fajne. Będzie jeszcze temat o gołębiach, ale to w innych odcinkach. Zaczynajmy, pójdę po papugę. Jak widzicie, mam tu arę czerwoną, właściwie żółtoskrzydłą. Ona jest pluszowa, widać. Ale ja ją lubię, ona jest moją przyjaciółką, tak? Ja ją lubię, bo jest czerwona. Ja czerwone lubię. Bo miałem taką starą, on się popsuła. I ona jest dla mnie bardzo ważna i ja jej nigdy nie porzucę. Uwaga, czerwony are, ary czerwone. Są czerwone, bo papugi mają różne kolory. Akurat ten gatunek jest czerwony. Czerwone piórka i żółte, i niebieskie. Mamy też biały. Tutaj widać, jak żółte i niebieskie. Jeszcze na ogonie jest niebieski. Tutaj jest szary, czarny, ta kreska, tutaj jest żółty wokół. Z drugiej strony tak samo jest. Ta ara jest gatunkiem papug czerwonych. I ona jest ważna dla mnie i dla innych. Nie, jest zakaz zabijania papug. Papugi są bardzo ważne. Nie można ich zabijać. Są ważnymi ptakami. Potrafią też powtarzać. Mam też długopis papuga, który się już popsuł, bo zgubiłem nakrętkę i dało się wyjąć to do pisania, bo już nie dało się myć, bo inaczej by ciągle wysychało. Ten cienkopis jest papugą, jak ona się nazywała? Arakang. Arakang jest bardzo podobna do tej, jak widzicie, tylko ma zamiast żółtego zielone piórka. Arakang są bardzo podobne do ar żółtoskrzydłych, ale są inne. Widzicie tutaj prosty przykład tej papugi. O, ja ją dostałem, kupiłem właściwie, kupiliśmy, bo ja mam mamę. Kupiliśmy ją, no. Zamówiliśmy. Ta papuga była do pisania. Trochę się zniszczyła. Ja teraz mogę ją się pobawić.
Jak widzicie, jest dobra do stresowania. Te papugi, to tutaj widzicie, ta i ta są ważne. I on tak samo nie może żadnej zabić. Wszystkie papugi są ważne. Wszystkie. Tak samo jak i ta. Ale te można zniszczyć i tą. Ale nie można takich prawdziwych. Przyniosłem już ich trochę więcej. Jak widzicie, ta już jest. Ja już je odłożę na bok. I mamy też taką. To jest wymyślony gatunek. Ona jest mała. To jest firmy Ty. Ja ją kupiłem sobie w sklepie takim z przyborami i innymi zabawkami. I ja ją zobaczyłem, więc musiałem ją kupić, bo była jedyna. Mi się bardzo spodobała, bo ją oglądałem i chciałem ją mieć. I się marzenie spełniło. Ta papuga nie ma co o niej opowiadać, bo ona nie istnieje. Taki gatunek, ale to jest taki bardziej ary hiacyntowej, ale to jest taka wymyślona bardziej. Dobra, pokażę inne papugi. To jest zabawka dla psa, a nie mam psa, ale ja ją kupiłem sobie. Ona jest szeleszcząca. Tak, takie coś ma. Ona ma taki dziób, to jest czerwona, jak widzicie, żółty dziób. Nie ma co o niej opowiadać. I ta papuga też jej nie zabijajcie w świecie prawdziwym. Oczywiście ta maskotka jest dla psa, więc można ją zniszczyć. To jak widzicie, jest ta zniszczona stara. Mówię na nią Asy o Chin, a właściwie Made in China. My ją na nią mówiliśmy Asy o Chin, bo taka nazwa, wymyśliliśmy taką nazwę jej i ona tak się nam spodobało, taka nazwa. Pokażę oko przy kamerze. Widzicie tutaj oko, ona ma inne niż tamta. Takie jest tutaj, widzicie, widzicie. I to jest oko w przybliżeniu. Dobra, nie mam co nie opowiadać tak samo jak ta, bo tamty mamy inne. To jest taka falista bardziej, ale ona jest podobna do ary oliwkowej, ale to jest falista bardziej. Faliste są małe i mają dzióbki takie małe. I akurat ja ją kupiłam sobie w Sandomierzu. Tam jest taki sklep i ja była taka fajna, więc kupiłem ją. Ta papuga jest dla nas fajna. I my ją nazywamy Beta Szydło.
Fajna jest, ale widzicie, jaka ona jest. Tak samo nie można w prawdziwym świecie ich zabijać. To jest niedozwolone. Jest bardzo ważne. Takie papuski są też jak ary, ale nie można ich zabijać. Nie są takie, nie, mogą podziubać, ale nie tak mocno jak te ary. Wszystkie, widzicie? I to jest koniec naszego filmiku. Zapraszam Was do kolejnych. Wbijajcie na kanał Świat Leosia i zapraszam Was do kolejnych filmików.